Czekaj, bo mi się chyba... Mam jeszcze fiuta? Mam. Czekaj. Blacka Tysona na odwagę. A tu mam na przykład jak... A dobra, nieważne. Kurwa, tu bym sobie poszedł. A, dobra, już wiem, gdzie muszę iść. Nie lubię, jak są tak uchylone drzwi. A, kurwa, ty, pojebany jesteś, na chuj tam upadłeś, co ty robisz w ogóle, pokaż się tam jeszcze raz. Czekaj, bo chyba się zdenerwowałem. A ja tam jeszcze leży jeden?
Porter jest jakiś popieprzony, ja już bym... Ale nagrałem go. Nagrałem go, uchwyciłem wszystko na nagraniu chyba. Chyba, wydaje mi się. O, ja ciebie! O, nie ma głowy! Głowy nie ma tutaj z nim razem! Ja pierdzielę!
Okej, zapisywanie. Ale numer! What the fuck? Dobra, wygraliście! Masz to? Masz to? <laughs> Mam to, frapsem jadę, dziwko. Dobra. Nie.
Czy to są wnętrzności? Nie. Nie. <laughs> Ja nie chcę. Chryste Panie, co się tam dzieje? Co się to?
Co to jest? Co tutaj się kurwa znajduje? O, super. Nie, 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 ja chcę to widzieć, ja chcę to widzieć. O, zajebiście, kurwa, ciało powieszone do góry nogami. Dokładnie tego potrzebowałem w tej chwili. Dokładnie tego potrzebowałem. O, nie ma głowy! Nie ma głowy! Ha! Spoko! Oh, shit. Ha!
Proszę się nie... Ciemne korytarze. Cześć, Marek. Czemu nie zadzwoniłeś? Takie coś czuję. Ty kurwa, co to jest? Aha, to jest gruby, tak? Fajnie.
A czy tu jest jakiś autosave, czy coś? O! Ja pierdzielę, skurczu ręki dostałem prawej.
Aż se kucna. Widzę, że trup ściele się obrzydliwie gęsto. Ale numer! What the? Co to kurwa jest? To był gałki oczny na suficie. Kurwa. Suchnę, suchnę, suchnę kisie.
And who are you?
Rojo from YT.
O, Jesus fucking Christ, dlaczego mnie to spotyka? Dlaczego ja gram w tą grę? Się jeszcze chyba zesram zaraz. Dobra, trudno, ciśniemy do przodu.
Pomocy!
And who are you, then?
Do zobaczenia. Już ty kurwa jebana szmata. Co masz? Co o tym wiedziałaś?
No dlatego ucho zatknęłam.
Jezu. Motherfucker! Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie, łajdaku mi! Oh my god! Oh god! The fuck you! Ja se siedział spokojnie, znowu mi ręce bolą. Oh my god, oh my god.
Nie. Dobra. Cóż za konsternacja! O, ja pierdolę! Ja to by nie, no! Zajebisty mechanizm. I dalej tą kamerę. Ale zajebisty mechanizm, naprawdę. Na początku cisza tego, no to ignorancja, przechodzimy obok jeb! Prosty bajer. Prościusieńki.
Obudzą. Dobra, nikogo nie ma nadal. Może nasz kolega podniósł już głowę, jak chce się na niego popatrzeć. Bo wygląda w sumie przerażająco fazowo. Miał takie jakby kurwa ostre zęby, czarne oczy jakby. Tak. No ale gościom zdecydowanie odjebało. Chodzi sobie ktoś przed nimi, o nie wyjebane, oglądają sobie telewizję, kuchenne rewolucje, kurwa. Psychiatryczne rewolucje. Jesus fucking Christ.
O, won, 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 gin, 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 Jezus Maria, kurwa, uciekam. Spierdalam. O, goni mnie, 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 goni mnie. Ha, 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 ha. Jezus Maria.
I know, you asking still, what is love, what I feel. Close your eyes, look in mirror, lay your problems down on pillow, ask your mirror, what is love? Inner voice we push above, love is the meaning of life, love.